W dzisiejszym odcinku Spacerkiem po Wolsztynie pan Czesław Olejnik zapozna Państwa z dawnym wyglądem naszego miasta.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie Państwa i proszę na spacerek po Wolsztynie, ale dziś odmiennie, ze studia. Chcemy Państwu pokazać zdjęcia, które udało nam się wypożyczyć od niektórych osób i dla przypomnienia, ponieważ to, co ostatnio przeszyliśmy e, tym spacerkiem, chcemy teraz pokazać, jak to wyglądało na zdjęciach. I, i poproszę o pierwsze zdjęcie. To jest przy ulicy, no przy jeziorze, ale od strony Bielnika. Zdjęcie to mamy od pani Stęsikowej, której serdecznie dziękujemy. Tak to wyglądał dziś. Ten deptak nie był czynny, on jest dopiero od kilkunastu lat. Posesje tych mieszkańców przy ulicy piątego stycznia sięgały do brzegu jeziora. Przeważnie każdy z nich miał swoją jakąś altankę. Dziś szczątki takiej altanki jest, są przy szkole zawodowej. I poprosimy Państwa jeszcze o następne zdjęcie. Pokażemy przy ulicy Kościelnej, o tutaj, Kazimierz Benebesel. To jest budynek, gdzie jest ta tablica pamiątkowa Henewrońskiego, ponieważ w tym budynku on się urodził i tu przez pewien czas w Olsztynie mieszkał. Też pani Stęsikowa nam dała to zdjęcie. I dalej poprosimy o następne zdjęcie. Pani Mila Przymuszałowna dała nam kilka zdjęć. Pokazywaliśmy Państwu w parku resztki fosy i balustrady tych mostu. To jest jeszcze grubo przed drugą wojną światową zrobione młode panny Przymuszałowne oparte o tą balustradę. I następne zdjęcie poprosimy, zaraz pokażemy. Tutaj pan w aucie siedzi pan Przymuszała, ojciec pani Mili. Pierwszy taksówkarz w Wolsztynie, mieszkał wtedy przy ulicy Lipowej. Proszę następne. O, firma pana Przymuszały. Jeszcze dzisiaj tam są te resztki. To jest przy szkole numer dwa. Dzisiaj tam była ta piekarnia, ten rogal francuski, potem te różne magazyny. Przedtem była spółdzielnia remontowo-budowlana, a przed pierwszą wojną światową i po, w okresie międzywojennym była duża firma pana Franciszka Przymuszały, spedytorska firma, a więc zajmująca się transportem. I następne zdjęcie.
O, tutaj wewnątrz już zabudowania to były jeszcze takie różne tam szopy, magazyny i da, tam widać ka- kawałek szkoły numer dwa od strony podwórza. I proszę następne zdjęcie. O, dalszy ciąg tej zabudowy, tej firmy spedytorskiej, czyli transportowej pana Przymuszały. I dalsze zdjęcie. Prosimy. O, dalsze tutaj pobudowane magazyny. One zostały już potem przebudowywane. Resztki jeszcze dzisiaj można rozpoznać, będąc tam na terenie, na podwórzu tego obiektu. Proszę następne zdjęcie. O, bardzo ciekawe zdjęcie. Nie wiem dlaczego, ale z Rostarzewa transportowano to urządzenie do elektrowni naszej. To są początki lat dwudziestych i na takich wałkach ręcznie paru robotników przesuwało to. No, na jednym tym mamy kilka napisane na tym jednym zdjęciu, że podróż ta trwała kilka dni. Przesuwano ręcznie te rolki, no te wałki i do, a elektrownia pierwsza była tutaj, proszę Państwa, przy ulicy Gajewskiej, gdzie jest obecnie biblioteka miejsko-gminna. I następne zdjęcie. O, tutaj jest firma, też Przymuszały, sklepik. Tego domu już nie ma. On przy ulicy Wschowskiej, prawie naprzeciw tej firmy pana Przymuszały, taki to, e, sklep z tymi, no, z artykułami gospodarstwa domowego. W czasie okupacji tam był jakiś sklep, tak? Ty znasz jaki...
Prawdopodobnie Niemka z krajów nadbałtyckich o nazwisku Stressinger.
Głośniej. <laughs> Tak? Aha, Stressinger. A też taki artykuł żelazny, taki też to, to tak?
Też, też ten sam, ten, ten sam sortyment.
Tak. No, o, i teraz zaczynamy zdjęcia już tutaj obecnego w studium pana e, Łukaszewskiego Zygmunta, no, oficera rezerwy, który przez wiele lat uczył jeszcze uczy e, przysposobienia obronnego w zespole szkół zawodowych. I teraz są jego zbiory. Tutaj Państwo widzicie wejście do parku. Tak to wyglądało kiedyś. Duża brama, a obok takie jeszcze furtki monumentalne, takie neoklasyczne, tak jak zresztą ten pałac. I następne zdjęcie poprosimy. To jest pałac, który został wybudowany no, jeszcze wcześniej, pod koniec tamtego wieku, dziewiętnastego wieku. Proszę bardzo, kolumnada, do góry ta atyka, jeszcze widać, e, dach spadzisty, e, No i zaraz Państwo zobaczycie następne zdjęcie. To już jest po przebudowie tutaj. Tak jak potem on tak wytrwał do końca wojny czterdziestego piątego roku, potem uległ spaleniu, no a później dopiero w latach sześćdziesiątych został odbudowany. I tutaj, jak mi mówi kolega, właśnie pan Perkowski, a więc dziadek pani Hojdowej, a ojciec pani Winklerowej, tutaj on no, wykonywał te wszystkie prace murarskie. Architekt z Poznania zaprojektował tą przebudowę. To już jest w stylu neoklasycystycznym. Widać ten panon do góry nad tą kolumnadą i tam się znajduje herb Łąckich i Mycielskich. I następne zdjęcie. To jest od strony południowej, tak?
Południowej.
Tam jest ten balkon, tak?
W tej chwili już balkonu nie ma, ale był.
No. Tak.
Z tym, że teraz jest w innym stylu zupełnie ta południowa ściana odbudowana.
No. Tak, tak. No i tutaj, o, tutaj jeszcze trochę widać takie wejście przed tym balkonem chyba, tam jest to wejście do, do piwnicy, tak?
Tak, zgadza się. Do piwnicy.
Bo tam była taka jakby, no, nie tylko magazyn, spiżarnia, o to, o czym wspominaliśmy kiedyś, że obok, no, nadleśnictwa, tam była kuchnia i donoszono, tu była taka ręczna winda i, i, i dopiero z tej piwnicy dostarczano posiłki do jadalni.
Tak, tak. Tam była kuchnia.
I następne zdjęcie, znowu, o, to jest ta, ta balustrada tego mostu przerzuconego nad resztkami fosy.
Mosty.
Jeszcze, no po wojnie jeszcze ta sucha fosa była widoczna mocno. W latach pięćdziesiątych, ja nie pamiętam, w których, chyba w sześćdziesiątych dopiero ją zasypano, nie?
W sześćdziesiątych, tak, tak.
Jak pałac został odbudowany. I dalsze poproszę zdjęcie. O, jeszcze dalej, tutaj macie znowu to Państwo tą balustradę. I dalej zdjęcie, tak?
Prześwit na jezioro tam.
Tak, to jest, a, to jest właśnie, o, i teraz tutaj znowu widać. O, tu widać jeszcze wyraźnie zaznaczoną tą fosę.
Tą fosę, tak.
Pokazywaliśmy Państwu kiedyś na mapie, że tam właśnie się znajdował w tysiąc osiemset dziesiątym roku ta mapa, to w ten czas jeszcze było wyraźnie zaznaczone nacisk, że tam się znajdował ten zamek, a dopiero później pałac przebudowany, no postawiony tu, gdzie obecnie jest dom turysty. O, jeszcze znowu ta balustrada, znowu tam widać w tle tam jezioro, tak? To jest tak, tak?
Tak, oczywiście była to droga konna, gdzie hrabia Mycielski, <laughs> gdzie hrabia Mycielski ze swoją rodziną dojeżdżał do motorówki, która tam stała w tej zatoce, która jeszcze w tej chwili istnieje.
Tak? Tak? Głośniej. Tak? Tak, tam takie jakby, no, molo takie, takie, taka przystań, jeszcze resztki są, ty, nie?
Tak. Raczej zatoka, zatoczka taka.
No.
I dalej prosimy następne zdjęcie.
Sztuczna rzeźba.
No, to już tutaj mamy ten yy, wielkie drzewo. No i Mefisto. No, w tej chwili te rzeźby, które wykonał no, młody Marcin Rożek, one zostały odcięte, są w muzeum, podlegają konserwacji dokonywanej przez fachowców, albowiem dłuższe pozostawienie groziło, że znikłyby te rzeźby. I proszę następne. O, proszę, powiedz mi, no to jest to.
To jest właśnie widok w kierunku na wyspę ze schodów portyku pałacowego.
Tak. Nie, tak. Tak. O, bardzo ciekawy klomb w, sto, w kształcie stożka przycięty. I następne zdjęcie. O, no, tak.
To jest figura święta, którą zniszczyli prawdopodobnie Niemcy i był, była ona umiejscowiona za placem zabaw dla dzieci, na tym podwyższeniu, gdzie resztki jeszcze schodów są widoczne.
Na pewno, na pewno. Tak. To zatem idąc od pałacu, tak, w stronę Karpicka, tak, a nie tam za tym placem zabaw dziecięcych, które jeszcze widać, tak.
Tak. Przez... Tak. Na tej skarpie podwyższeniu.
No, tak, na tej skarpie. O, ja słyszałem taką legendę, że właśnie to była wotywna za wyzdrowienie, za uratowanie życia dziecku, tylko nie, nie pamiętam którego dziecka, hrabiów Mycielskich.
Też nie. Też nie pamiętam.
No. Prosimy następne zdjęcie. No i dalej.
To jest zdjęcie plaży zwanej Oazą, którą krótko przed wojną dzierżawił od pana Michałowskiego, bo nie miał tytułu hrabiowskiego chyba.
Tu masz. Tak, był hrabią.
Był hrabią.
Był hrabią. Mhm.
W każdym bądź razie ta plaża już w tej chwili nie istnieje, nawet nie ma śladu po niej. Była ona w końcu parku, bardzo blisko Karpicka, ale jeszcze w parku. No i można rozpoznać, bo może troszeczkę jeszcze resztki śladów, że jest tam skarpa już tej, w tej chwili bardzo zarośnięta, a dawniej służąca do opalania się. Widać zresztą ją, ten żółty piasek tam.
Tak, mhm. Tak, tak. Tak, ta oaza to była udostępniana społeczeństwu wolsztyńskiemu w określonej porze roku i, i dniach za opłatą tutaj do oazy. To nie było bezpłatne dla mieszkańców, tak jak wiem, pobierano niewielkie, ale jednak opłaty pobierano, bo cały park był ogrodzony i wejście do parku no, było zakazane.
Z tym, że, z tym, że
Była to posiadłość prywatna, więc nie był to park miejski.
w każdym bądź razie do tej plaży nie szło się wzdłuż całego parku, a specjalną bramą bardzo blisko Karpicka.
No. Tak. Mhm. Tak, już E, o, idąc do Karpicka po lewej stronie, przed Karpickiem nie skręcało się, tam było osobne wejście, także nie przez cały park, tylko tam się wchodziło no, e, od razu krótszą jakby drogą, ale poza e, miastem. No i poprosimy e, jeszcze, no nie, to dzisiaj już więcej nie będziemy mieli e, spacerku po Wolsztynie. Na tym, proszę Państwa, dzisiaj zakończymy i znowu poprosimy Państwa na następne spotkanie. Prawdopodobnie albo dalsze zdjęcia pokażemy, albo też prawdopodobnie będziemy już spacerowali albo po rynku, albo po ulicy Kościelnej. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.
Do widzenia.